Witam serdecznie, moi drodzy, przychodzę z filmikiem dla ryb. Będziecie mieć oddzielny filmik, dlatego że wodnika nagrałam razem ze strzelcem i koziorożcem, więc tak naprawdę już tylko rybka mi została jako ostatni znak, oczywiście zgodnie z kolejnością zodiakalną, dlatego że w taki sposób nagrywałam te filmiki. Moi drodzy, zapraszam Was też od razu na obejrzenie ascendentu i księżyca, bo wiadomo, że tam też macie dodatkowo uzupełniające informacje. Również jeżeli macie swoich partnerów bądź partnerki spod tych znaków, które wymieniłam, znaczy które są przed Wami, to też zapraszam do obejrzenia, jeżeli chcecie wiedzieć też z ich jak gdyby poziomu i z ich strony, jak to będzie wyglądało. Moi drodzy, wczoraj na kanale pojawił się filmik, co Cię zaskoczy w marcu, więc jeżeli wieczorem, wczoraj wieczorem, więc jeżeli chcielibyście się dowiedzieć, to zapraszam na obejrzenie filmu. I też jest ta promocja, o którą prosiliście, więc od wczoraj już jest aktywna. Dwa pytania za 49 zł. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam do kontaktu mailowego oliana777@wp.pl. Więc moi drodzy, zapraszam osoby, które są chętne. Przechodzimy do rybki. Wy macie tak: król wody, gwiazda, ósemka wody i król ognia. Pierwsza informacja w królu wody jest taka, że, ale to się tyczy bardziej związków, które już funkcjonują, istnieją, bo nie widzę tutaj, żeby akurat ten król wody był domeną czegoś nowego, dlatego że król wody to jest już wypracowana energia, wyższa energia, która tak naprawdę wymaga czasu, żeby się pojawiła bądź żeby się ukształtowała, więc mówimy tutaj o stabilnych relacjach albo o relacjach, które już jakiś czas trwają. No bo stabilne to mogą być też formalne, ale tutaj chodzi też o nieformalne, takie, które już trwają i takie, które tak naprawdę funkcjonują na co dzień w miarę normalnie. Uważam, że dalej będzie tutaj harmonia i równowaga. Nie widzę, żeby coś miało zachwiać właśnie tą równowagą, ale też może być tak, że będziecie sobie wyznawać uczucia albo będziecie wzmacniać więzi między sobą. Wiecie, to też bardzo indywidualne, bo tak naprawdę różnymi zachowaniami możemy wzmacniać więzi i poprawiać relacje. Może być też tak, że na przykład wyjeżdżacie gdzieś sobie, żeby odetchnąć, żeby tak naprawdę pobyć sami ze sobą. Może być też tak, że ktoś komuś wyznaje miłość, może być tak, że ktoś dla kogoś coś zrobi bardzo takiego spektakularnego i ważnego i ta druga strona poczuje się ważna. To są naprawdę bardzo indywidualne rzeczy, ale uważam tutaj przejaw jakiegoś uczucia, które będzie Wam pokazane albo Wy pokażecie je komuś. Duże zaangażowanie emocjonalne też w Waszą osobę, ale też Was w kogoś tam innego. Czyli uważam, że to się tyczy głównie związków już, które mają miejsce. Te, które funkcjonują, które już się rozpoczęły i które już jak gdyby no się już funkcjonują, tak? Król Wody mówi też o tym, że będziesz miał przejaw humanitaryzmu i empatii wielkiej do osób wokół ciebie. Znaczy ryby z założenia są humanitarne, bo wy jesteście trygon wody, więc nie jest wam trudno otworzyć swoje serce na drugiego człowieka, nawet na niwie koleżeńskiej, przyjacielskiej albo typowo ludzkiej, około ludzkiej. Natomiast tutaj mogą być jakieś takie specjalne działania i inicjatywy typowo humanitarne albo takie prospołeczne, tak? Prospołeczne, empatyczne, jak zwał, tak zwał, ale na pewno wiecie, o co chodzi. Chyba że macie taki zawód, no to wtedy zawsze wykonujecie te obowiązki i tutaj nic nowego nie będzie. Ale jeżeli nie, znaczy tu bardziej mi się coś pokazuje takiego spektakularnego, że coś zrobisz na rzecz innych ludzi, albo na rzecz jakiegoś, nie wiem, bliskiego człowieka, albo na zwierzęta, albo na jakieś tam stowarzyszenia. No nie wiem, tak mi się tutaj pokazuje taki przejaw humanitaryzmu i dużej empatii. Karta Gwiazdy mówi o tym, że w marcu masz ochronę odgórną. I teraz od razu powiem już na wstępie, że każdy z nas ma ochronę odgórną, tylko jeżeli wychodzi nam ta karta dodatkowo, to znaczy, że ta ochrona będzie jeszcze, jeszcze większa, tak? Z różnych przyczyn. Karta Gwiazdy mówi też o tym, że Ty jako rybka odczujesz dużą nadzieję, że spełnisz jakieś swoje marzenie w najbliższym czasie albo w przyszłości, dalszej bądź bliższej. Więc będzie w Tobie dużo nadziei i takiego dobrego nastawienia, że coś w Twoim życiu się uda, coś, co jest dla Ciebie ważne, coś, co chciałbyś sobie wypracować albo chciałbyś zrealizować. Dużo nadziei, dużo pozytywnego nastawienia do tej sprawy i ochrona odgórna jeszcze dodatkowo. Ósemka wody mówi o tym, że niektóre ryby zapragną czegoś więcej w swoim życiu. Jeżeli na przykład jesteś w jakiejś relacji, która Cię nie satysfakcjonuje, to nawet może być tak, że podziękujesz i pójdziesz w swoją stronę. Może być też tak, że podziękujesz miejscu pracy i pójdziesz w inną stronę. Generalnie ósemka wody to jest pójście na drogę poszukiwań. Czyli ryba w momencie, w którym jest teraz w życiu, nie ma odczucia, że ma wszystko, albo nie ma odczucia, że jest tak, jakby chciała, żeby było. I przez to wyruszasz na spełnienie, na drogę spełnienia i znalezienia tej swojej drogi w ósemce wody i chcesz po prostu więcej doświadczyć, chcesz więcej, nie wiem, poznać, chcesz więcej, jak to powiedzieć?
Doświadczyć i poznać, no. Tutaj chodzi też o taki samorozwój, uważam, w ósemce wody. Bo tutaj niekoniecznie muszą być konkretne rzeczy na myśli, tylko takie rzeczy, które... Energia. Raczej może być podejście i energia, że jeszcze mam czas w życiu i chcę pewne rzeczy zrealizować, chcę iść w inną stronę, a nie siedzieć w jednym miejscu i już tak do końca. No tu nie, rzeczywiście mogą być jakieś takie zrywy motywacyjne i pewne bodźce, które w taki, a nie inny sposób na Was zadziałają, że po prostu rzeczywiście podniesiecie się z fotela i będziecie działać, wiecie. Niekiedy to jest impuls, niekiedy to nie są jakieś tam przygotowywawcze jakieś tam sprawy, że Ty się do tego przygotowujesz rok czasu albo pół roku, tylko jest z dnia na dzień reakcja. Jest bodziec i nagle jest od razu. Idziesz w tą energię. Znaczy wiecie, no ja nigdy nie pochwalam, żeby tak pod wpływem impulsów i bodźców coś robić, ale są poszczególne przypadki, pojedyncze przypadki w życiu, że rzeczywiście to jest dobre. Tylko że to trzeba wiedzieć kiedy i trzeba wiedzieć, na ile można sobie pozwolić. No i rozwój duchowy tutaj widzę. Mam wrażenie, że rybka też tutaj zahaczy o rozwój duchowy. Znaczy brzydko powiedziałam zahaczy. Może nie zahaczy, dlatego że rozwój duchowy to jest bardzo duża sprawa i to nie jest zahaczy czy nie zahaczy. Natomiast chodzi o to, że jeżeli ryba jest na ścieżce rozwoju duchowego, to uważam, że mocno pójdzie do przodu, a jeżeli nie jesteś, to mam wrażenie, że będą szanse i potencjał ku temu, żebyś na takiej ścieżce się znalazła. W tej ósemce wody właśnie. Król ognia pokazał nam się na końcu. Król ognia to jest przede wszystkim no taka osoba może wejść w Twoje życie, bardzo kreatywna, pomysłowa, bardzo taka widoczna, energetyczna, nawet też pociągająca, jeżeli chodzi o urodę dla Ciebie, jeżeli to będzie sytuacja damsko-męska oczywiście, bo to może być ktoś, kto właśnie w takim charakterze do Twojego życia przyjdzie, ale może być tak, że to jest koleżanka, kolega, która ma w sobie tyle energii, że po prostu zaraża wszystkich w otoczeniu i jeszcze zostaje jej bardzo dużo. Są tacy ludzie, nic tylko podziwiać ich, ale wiecie, no to też jest poziom energetyczny, który niektórzy dostali już na wejściu na to życie, więc każdy z nas ma inną energetykę, którą otrzymujemy na samym początku i niekiedy to nie jest nasza zasługa jakaś tam wprost, tylko po prostu dostaliśmy takie pokłady energii, przez to nimi dysponujemy bardziej niż inni, prawda, bo jest ich więcej. Natomiast Król Ognia mówi też o tym, że to Ty możesz pałać taką energią, powiedziałabym, zabawy, ciekawości. Ludzie mogą być Ciebie ciekawi, ludzie mogą chcieć być blisko Ciebie w Twoim kręgu, w Twoim środowisku, bo będziesz osobą, która będzie po prostu przyciągała. Czy przyciągała wyglądowo, czy przyciągała energetycznie, to już różnie może być, ale możesz być atrakcyjną osobą dla otoczenia z poziomu energetyki albo z poziomu po prostu wyglądu, takiego czegoś, co widać, tak, gołym okiem.
Więc tak się prezentuje rozkład dla rybek. Uważam, że nie są to złe karty. Mam wrażenie, że to będzie dobry miesiąc. Uważam, że to będzie dobry miesiąc. Dla osób, aha, jeszcze jeden wątek przy tej ósemce wody, przy Królu Ognia. Dla osób, które są w trójkątach, w jakichś takich sytuacjach trójkowych, uważam, że powoli będzie do Ciebie dochodziła jakaś tam myśl, że to nie jest dla Ciebie albo że nic z tego nie będzie. Niektórzy rzeczywiście mogą dostać olśnienia, że czas zakończyć pewne relacje, które są trójkowe i trójkowymi zawsze prawdopodobnie mogą być. Więc moi drodzy, to jest rozkład dla rybek. Zapraszam na ascendenty i księżyce, tak jak powiedziałam, żebyście tam przejrzeli sobie również wątki dla Was, bo często jest tak, że nie tylko z rybami możecie rezonować. Możecie bardziej rezonować w tym miesiącu z ascendentem bądź z księżycem i to jest normalne. I to jest wymienne, wiecie, w jednym miesiącu możesz rezonować ze słońcem, a w innym z księżycem albo z ascendentem. Więc pamiętajcie o tym, że dobrze by było zawsze te trzy główne filmiki oglądać, bo to jest taka jak gdyby całość Ciebie w tych trzech filmikach, trzech wykładnikach. Dobrze, moi drodzy, to by było w takim razie na tyle. Pozdrawiam serdecznie, Oliana.